Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi, za mną widzicie przepiękny kościół drewniany, zabytkowy w Giecznie, niedaleko Zgierza, na terenie archidiecezji łódzkiej. To właśnie tutaj dzisiaj rano rozpocząłem rekolekcję, tak jak to było zapowiadane. Najpierw oczywiście msza święta, no i spotkanie z dziećmi szkół podstawowych o godzinie dziewiątej, te, które uczęszczają do czwartej klasy włącznie, a później o godzinie jedenastej msza święta również z nauką dla dzieci starszych. Kochani moi, dzisiaj również tutaj w parafii miałem taką, można powiedzieć, łaskę, szczęście spotkać byłego ministranta w parafii, gdzie wiele lat temu, bo ponad dwadzieścia lat temu pracowałem w parafii świętego Alberta w Łodzi. On był małym chłopcem, przyjmowałem go do grona ministrantów i przeprowadził się tutaj na teren parafii. Posłuchajcie, zresztą to przepiękne, miłe spotkanie, bo przyniósł nawet fotografię, gdy wtedy, gdy przyjmowałem go do grona ministrantów, a mieszka na terenie tej parafii. Zobaczcie, jakie wspaniałe spotkanie po wielu, wielu latach. Po południu w parafii również msza święta i spotkanie z wiernymi już dla dorosłych, natomiast dzień jutrzejszy, piątek, tak jak również dzisiaj, ale będziemy mieć wspólną drogę krzyżową. Pragnę, aby ta droga krzyżowa wyruszyła z pobliskiego cmentarza. Przejdziemy właśnie drogą tutaj tej miejscowości Gieczno i zakończymy drogę krzyżową w świątyni. Droga krzyżowa rozpocznie się na cmentarzu w Giecznie o godzinie siedemnastej. Jakby ktoś chciał wziąć udział, to bardzo serdecznie zapraszam. W tej parafii byłem już na koniec lipca, pamiętam, po raz pierwszy przyjechałem tutaj z relikwiami świętego ojca Charbela. Zresztą również i podczas tych rekolekcji będzie też na zakończenie rekolekcji msza święta, a później również i nabożeństwo z, z prośbą o uzdrowienie za wstawiennictwem świętego ojca Charbela, a będzie to miało miejsce w sobotę o godzinie szesnastej msza święta, a po mszy świętej będzie właśnie w sobotę to nabożeństwo za wstawiennictwem świętego Charbela.
prosząc Pana Jezusa o łaskę uzdrowienia, uwolnienia. To tyle, a jeszcze w języku włoskim. Cari fratelli e sorelle, eh, allora sono qui in questa parrocchia a Gieczno. Eh, guardate dietro di me c'è una bellissima chiesa di legno, eh, e sono stato qui in questa parrocchia a fine di mese luglio eh, l'anno scorso. Eh, c'era la, avevamo anche la celebrazione eh, preghiera per, per la guarigione con intercessione di San Charbel, ma oggi, stamattina, ho iniziato ritiro parrocchiale, certamente prima alle nove, eh, incontro con i bambini della scuola elementare, la Santa Messa, poi eh, alle undici quelli più grandi sono anche arrivati per la Santa Messa, ma pomeriggio anche eh, celebrazione con eh, altri fedeli adulti, direi, nella parrocchia, ma domani è venerdì, venerdì eh, giorno anche di Via Crucis. Certamente eh, saranno incontri, la celebrazione come oggi, ma eh, domani eh, Via Crucis ho voluto che inizieremo alle ore diciassette dal cimitero che è qui vicino alla chiesa e porteremo eh, grande croce, grande croce tutti insieme, eh, facendo la via della, eh, diciamo le stazioni di Via Crucis, e concluderemo tutto nella chiesa. Ma oggi, stamattina, anche l'ho avuto della gioia perché eh, dopo la Santa Messa è arrivato vicino a me un giovane ragazzo sposato, eh, vive in questa parrocchia, ma prima ha vissuto in altra parrocchia a Łódź, quella città grande vicino, dove io sono stato viceparroco, cappellano direi, eh, qualche anno fa, più di venti anni fa. Ma questo ragazzo era piccolo e io l'ho eh, inserito eh, nel gruppo eh, dei chirichetti. Allora eh, mi ha portato la foto, e adesso guardate anche questo servizio, foto dove eh, io l'ho portato, dove si vede lui, eh, è una bellissima cosa, mi è capitato. E poi mi ha chiesto: padre, vieni a casa nostra, prendiamo caffè insieme. Eh, e lui adesso fa il vigile del fuoco, eh, questo è il suo lavoro. Allora, così vi saluto tutti quanti, sia lodato Gesù Cristo. Szczęść Boże!
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
Bardzo serdecznie witamy w naszej parafii księdza Jarosława. Dzisiaj już druga będzie nauka rekolekcyjna, druga msza święta, którą będzie ksiądz Jarosław odprawiał za dusze zmarłych Leokadię Józefa Antczaków, Władysławę Jana Szczepaniaków, aby umyci krwią Chrystusa Pana dostąpili łaski zbawienia. Ksiądz Jarosław przyjechał do nas z Watykanu, z bardzo daleka, aby głosić nam nauki rekolekcyjne, wielkopostne. Będziemy uczestniczyć w tych świętych ćwiczeniach duchowych, aby jak najbliżej być Boga, aby jak najbliżej zbliżyć się do Jezusa Chrystusa, który przez swoją mękę, śmierć i zmartwychwstanie dał nam życie wieczne.
Cieszę się, że mogę być razem z wami, droga młodzieży, że mogę razem z wami przeżyć te trzy dni naszych rekolekcji. To czas niezwykły. Pan Jezus daje nam kolejny raz w życiu możliwość, by zatrzymać się, by uczynić refleksję nad naszym życiem. By raz jeszcze spojrzeć na krzyż i zapytać się, czy ja wierzę, wierzę, że Ty, Jezu, naprawdę przyszedłeś na ten świat, że zbawiłeś mnie i że jesteś tu obecny. Cieszę się i dziękuję księdzu proboszczowi za zaproszenie mnie. Razem studiowaliśmy kiedyś w seminarium. Przyjęliśmy święcenia kapłańskie wspólnie w katedrze łódzkiej, a ja ponad dwadzieścia lat temu opuściłem Polskę. Dzisiaj jesteśmy razem i chcemy was razem prowadzić do Jezusa.
Dlatego najpierw przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy, abyśmy mogli godnie sprawować tę Najświętszą Ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Marię, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Pokornie błagamy Cię, Wszechmogący Boże, udziel nam swojej łaski, abyśmy tym gorliwiej przygotowali się do obchodzenia paschalnego misterium. Im bliżej jest święto naszego odkupienia przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Uwielbiajmy Go padając na twarze. Klęknijmy przed Panem, który nas stworzył, albowiem On jest naszym Bogiem, a my ludem Jego pastwiska i owcami w Jego ręku. Słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie. Obyście dzisiaj usłyszeli głos Jego. Niech nie twardnieją wasze serca jak Meriba, jak na pustyni w dniu Masa.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus wyrzucał złego ducha z człowieka, który był niemy. A gdy zły duch wyszedł niemy, zaczął mówić i tłumy były zdumione. Lecz niektórzy z nich rzekli: mocą Belzebuba, władcy złych duchów, wyrzuca złe duchy.
Inni zaś, chcąc go wystawić na próbę, domagali się od niego znaku z nieba. On jednak, znając ich myśli, rzekł do nich: każde królestwo wewnętrznie skłócone pustoszeje i dom na dom się wali. Jeśli więc i szatan z sobą jest skłócony, jakże się ostoi jego królestwo? Mówicie bowiem, że ja przez Belzebuba wyrzucam złe duchy. Lecz jeśli ja mocą Belzebuba wyrzucam złe duchy, to czyją mocą wyrzucają je wasi synowie? Dlatego oni będą waszymi sędziami. A jeśli ja palcem Bożym wyrzucam złe duchy, to istotnie przyszło już do was Królestwo Boże. Gdy mocarz uzbrojony strzeże swego dworu, bezpieczne jest jego mienie. Lecz gdy mocniejszy od niego nadejdzie i pokona go, to zabierze całą broń jego, na której polegał, i rozda jego łupy. Kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie, a kto nie zbiera ze mną, ten rozprasza. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.